Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym rozważaniu wykładu Ojcze Nasz Świętego Franciszka z Asyżu. Jesteśmy w punkcie piątym. Bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi, abyśmy Cię kochali z całego serca, zawsze o Tobie myśląc, z całej duszy, zawsze za Tobą tęskniąc, całym umysłem, ku Tobie kierując wszystkie nasze intencje, szukając we wszystkim Twojej chwały i ze wszystkich naszych sił, obracając wszystkie nasze siły i władze duszy i ciała na służbę Twej miłości, a nie na co innego, i bliźnich naszych kochajmy jak samych siebie, wszystkich pociągając według sił do Twojej miłości, ciesząc się z dobra innych, jak z własnego, i współczując w nieszczęściu i nikomu nie dając żadnego zgorszenia. Bądź wola Twoja jak w niebie. Przez cały czas rozważań Ojcze Nasz Świętego Franciszka jest to odwołanie do nieba. Na samym początku, który jesteś w niebie, rozważaliśmy, czym jest niebo, jak poznają, kochają aniołowie i święci, którzy są w niebie. Już od samego początku nasz wzrok został skierowany na niebo. Następnie w poprzedniej prośbie, przyjdź królestwo Twoje, modliliśmy się, aby Pan Bóg zakrólował w nas, to znaczy, aby to niebo zakrólowało w naszej duszy już tu na ziemi dzięki łasce, ale również abyśmy kiedyś osiągnęli zjednoczenie trwałe z Bogiem w niebie, byli po prostu w tym niebie. W ostatniej prośbie to niebo zostało nam pokazane jako cel, do którego mamy zmierzać, o który mamy się modlić. A dzisiaj to niebo jest nam pokazane jako wzór, ponieważ mamy wypełniać wolę Bożą tak jak wypełniają ją aniołowie i święci, którzy są w niebie. Jak w niebie, tak i na ziemi. To jest nasz wzór, na który mamy nie tylko do którego mamy zdążać, ale według którego mamy żyć. Może to wydawać się dla nas trochę zaskakujące, Ale święci, którzy są w chwale nieba, nadal wypełniają z radością wolę Bożą w odniesieniu do innych ludzi i do całego stworzenia. Dlatego modlimy się do świętych, ponieważ oni również nadal wypełniają wolę Bożą i wstawiają się za nami, odpowiadają na nasze modlitwy zgodnie z wolą Bożą. Oni już królują z Chrystusem, z Nim będą królować na wieki wieków. Cześć oddawana Bogu jest uszczęśliwiająca, gdyż otwiera człowieka na Boga, tworzy relacje z najwyższym dobrem i miłością. A co się z tym wiąże, jest ostatecznym wypełnieniem sensu istnienia stworzenia. Czyli niebo i wypełnienie woli Bożej tu na ziemi, tak jak w niebie, jest wypełnieniem ostatecznego sensu naszego istnienia. Święci i aniołowie są rozpaleni gorliwością o szerzenie miłości Boga, bo naturalnie oni, zanurzeni w tym dobru i miłości, chcą się nim dzielić. Prośba, bądź wola Twoja jak w niebie, tak i na ziemi, odpowiada na pytanie, jaka jest wola Boża, którą mamy wypełnić na wzór aniołów i świętych w niebie. Odpowiedzią dla nas są właśnie następujące słowa, dosyć szeroko nam tutaj ukazane, rozpisane. Gdy przyjrzymy się temu rozważaniu, na pewno zauważycie podobieństwa i przypomni wam się przykazanie miłości Boga i bliźniego. Zatem odpowiedzią na pytanie, jaka jest wola Boża, jest przykazanie miłości Boga i bliźniego. Można powiedzieć, że jest to parafraza przykazania miłości w parafrazie Ojcze Nasz Świętego Franciszka z Asyżu. Abyśmy Cię kochali z całego serca, zawsze o Tobie myśląc. Gdy przyjrzymy się temu zdaniu, a właściwie tej części zdania, może nas troszkę zdziwić układ treści. Kochali z całego serca, zawsze o Tobie myśląc. Raczej e, inaczej to się układa, gdy z całego serca to nie wiążemy raczej miłości z myśleniem. Raczej w naszej kulturze właśnie przeciwstawiamy sobie myślenie i miłość, rozum i serce. W wielu, wielu filmach, które oglądamy, na pewno jest postawione to pytanie albo taka rada dana jednemu z bohaterów. Skup się na tym, co podpowiada ci serce, a nie rozum. Przeciwstawia się. A tutaj nie mamy tego przeciwstawienia. Tylko jedno wynika z drugiego. Trzeba zauważyć, że w tekście łacińskim został użyty tutaj czasownik cogito cogitare, który nie tylko znaczy myśleć, ale również poznawać. I w drugiej prośbie był właśnie ten sam czasownik tłumaczony jako poznanie. Był umieszczony w tym kontekście poznania. Dlatego być może lepiej byłoby tu przetłumaczyć, abyśmy Cię kochali z całego serca, zawsze Cię poznając. I to właśnie tłumaczyliśmy sobie, dzieje się w niebie. Poznanie dobra jest rzeczywiście czynnością, która prowadzi do miłości. Już tu na ziemi, ale w niebie to poznanie największego dobra prowadzi do największej miłości, trwałej miłości. Z całej duszy zawsze za Tobą tęskniąc. Użyty tu został następny czasownik desiderando. Można jego tłumaczyć nie tylko jako tęsknotę, ale także jako pragnąc. Z całej duszy pragnąc Pana Boga. Przypomnijmy sobie, że cel tych rozważań jest taki, abyśmy mieli odpowiedź na to pytanie, jak wypełnić wolę Bożą. A więc wypełniamy wolę Bożą, żeby spotkać się z Bogiem w niebie przez kochanie Boga z całego serca, zawsze Go poznając, z całej duszy zawsze Go pragnąc, ponieważ poznanie Boga i z Niego wynikająca miłość, z poznania rodzi się miłość, to mówiliśmy także w poprzednich odcinkach, więc tego nie rozwijam.
Poznanie Boga i z niego wynikająca miłość prowadzi do coraz większego pragnienia czy tęsknoty za Bogiem, do spotkania Go w wieczności, gdzie tęsknota wieczności w niebie, tęsknota już zginie, ponieważ nastąpi to nasycenie, wypełnienie, napełnienie Bogiem, o którym również w poprzednim odcinku już mówiliśmy. Dalej mamy kochać Boga całym umysłem, ku Tobie kierując wszystkie nasze intencje. Umysł. Co to takiego jest umysł? Współcześnie w filozofii umysł rozumie się zupełnie inaczej niż rozumiał to święty Franciszek. Nie będziemy tego przedstawiać, to jest temat rzeka. Jak rozumiał umysł święty Franciszek? Wydaje się, że tutaj umysł oznacza bardziej po prostu rozum. Rozum, intelekt, współdziałanie dwóch intelektów, biernego i czynnego, pomiędzy sobą. Tak wydaje się, że właśnie umysł oznacza intelekt. A intencja to odpowiednie skierowanie naszej woli, naszego chcenia. A ta ma być gdzie skierowana? Gdzie mamy kierować nasze chcenie, naszą wolę? Na to odpowiada następne rozważanie. Szukając we wszystkim Twojej chwal-, chwały. Tutaj mamy kierować nasze intencje ku Bogu, to znaczy ku Jego chwale. Pan Bóg stworzył nas dla swojej chwały. A co to znaczy żyć dla Bożej chwały? Człowiek, który jest po grzechu pierworodnym, je-, jego natura została zraniona tym grzechem, zupełnie inaczej patrzy już na Boga niż przed grzechem. Patrzymy na Boga jako ludzie zranieni grzechem, jako na uzurpatora, jako na tyrana, jako na tego, który nie chce dla nas dobra, co jest oczywiście kłamstwem szatana. I gdy słyszymy takie zdanie, że mamy we wszystkim szukać chwały Bożej, że mamy żyć na chwałę Boga, wydaje nam się jakimś rodzajem zniewolenia. A to zupełnie nie o to chodzi.
Pan Bóg, który stwarza nas dla swojej chwały, stwarza nas po to dla swojej chwały, aby się z nami podzielić swoją chwałą. To znaczy czym? To znaczy sobą. Ponieważ życie Boże jest tak piękne, doskonałe, dobre, pełne miłości i to Jego życie, wspaniałość Jego życia tworzy tą chwałę. Więc Pan Bóg chce nami się podzielić swoją chwałą. I to znaczy żyć na chwałę Bożą. Mieć uczestnictwo w tej chwale, do której Pan Bóg nas zaprasza, do której nas stwarza. A to jest dla nas największym szczęściem, ponieważ cześć oddawana Bogu jest uszczęśliwiająca. Otwiera człowieka na Boga, tworzy relacje z najwyższym dobrem i miłością. A co się z tym wiąże, jest ostatecznym wypełnieniem sensu istnienia. Więc żyć na chwałę Bożą to po prostu być zanurzonym w największym szczęściu, największym dobru, największą miłością, którym po prostu jest Pan Bóg. I stąd wynika dla nas wypełnienie sensem i wypełnienie wszystkich pragnień. Stąd wiąże się wypełnienie wszystkich naszych pragnień, że już nie musimy do niczego dążyć, czujemy się całkowicie wypełnieni i usatysfakcjonowani. I ze wszystkich naszych sił, obracając wszystkie nasze siły i władze duszy i ciała na służbę Twej miłości, a nie na co innego. Dalej mamy kochać Boga ze wszystkich sił, władz duszy i ciała, czyli można krótko powiedzieć całym sobą, całym swoim jestestwem, tym, co mnie stanowi. A człowiek to po prostu dusza, która przenika ciało. I całe nasze jestestwo mamy oddać na służbę miłości, a nie na co innego. Czyli najpierw jest Pan Bóg. Tu chodzi o to przysłowie, które myślę nieraz słyszeliście. Jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na swoim miejscu. Pan Bóg nie chce nam niczego zabierać. Ale skupiając się i poświęcając się, oddając się całkowicie Panu Bogu, ja po prostu staję się szczęśliwy i wypełniony. Czym jeszcze są te władze duszy?
To rozum i wola. Władze duszy, tak rozumiał władzę duszy święty Franciszek, to po prostu rozum i wola. Dalej, jakie są władze ciała? Władze ciała to są po prostu wszystkie nasze zmysły. Pięć podstawowych zmysłów zewnętrznych, na przykład oczu, uszy i tak dalej, wzrok, powonienie i tak dalej, oraz również zmysły wewnętrzne, to znaczy wyobraźnia, pamięć zmysłowa i tak dalej. A cóż to mogą być te siły? Jakie mamy jako ludzie siły? Może tutaj chodzić o uczucia. Uczucia są mocnymi naszymi siłami, tak? Gdy jesteśmy w coś zaangażowani, chociażby hmm, miłość jest ogromną siłą, która nas popycha do działania. I podobnie, nie będziemy teraz rozmawiać o uczuciach, i podobnie wiele uczuć, które mamy, po prostu są naszymi siłami i nas popychają do działania, potrzebnymi siłami, jeżeli są mądrze pokierowane przez rozum, ponieważ nie możemy oddać całej naszej władzy naszym uczuciom. Uczucia muszą być kierowane przez rozum i wtedy można naprawdę je bardzo dobrze w naszym życiu jaka taka siła witalna wykorzystać. Trzeba je po prostu umieć wykorzystać. Dalej, co to mogą być te siły? Może tutaj również Franciszek mieć na myśli po prostu cnoty. A co to są cnoty? Następny ogromny temat, ale o cnotach już mówiłam na moim kanale, także znowu zapraszam do uzupełnienia filmów. Link w opisie oczywiście, ponieważ cnota jest również pewną siłą, tak się mówi, siłą duszy do czynienia dobra. Boga zatem po prostu kocha się całym sobą, całościowo. Wszystko albo nic. I nie łudźmy się, że da się pogodzić Panu Bogu świeczkę, a diabłu ogarek, jak w przysłowiu. Nie, tak się nie da. Wszystko albo nic. I teraz przechodzimy, jak mamy kochać swoich bliźnich. Jak widzicie, bardzo rozbudowany punkt dotyczący miłości Boga. I tutaj od razu jest postawiona właściwa hierarchia. Najpierw całym sobą kocha się Boga, a później jest bliźniego swego jak siebie samego.
Myślę, że wspaniałym wyjaśnieniem tego zdania jest taka modlitwa z brewiarza, którą zacytuję. Byśmy kochali Ciebie ponad wszystko, a bliźnich dla Ciebie. I tak myślę właśnie trzeba kochać. Najpierw Boga ponad wszystko, a bliźnich kochamy dla Boga, z powodu Boga. <clears throat> Aby nieść Boga bliźnim. Niestety czasami odwracamy tą kolejność. Skupiamy się na bliźnich. Kochamy ich ponad wszystko, nawet ponad Boga i Jego przykazania. Chodzi tutaj o właściwą hierarchię. Pan Bóg przede wszystkim, a wszystko dla Boga i wszystko jest poukładane, dlatego że Pan Bóg nie chce zła, Pan Bóg chce największego dobra. Ciesząc się z dobra innych jak z własnego i współczując w nieszczęściu i nikomu nie dając żadnego zgorszenia. Mamy takie trzy punkciki. Jak kochać bliźniego w czynach, w konkretach. Najpierw cieszymy się z dobra innych jak z własnego. Z dobra innych się cieszymy, nie smucimy. I gdy bliźniemu nasze, naszemu bliźniemu przydarzy się coś niedobrego, jakieś zło, to wtedy się smucimy. Czyli cieszymy się z dobra, radość z dobra, to właściwie poukładane uczucie przez rozum. Radość z dobra, smutek ze zła. Ale gdy jest odwrotnie, to znaczy gdy cieszymy się, jak kogoś spotyka nieszczęście, czyli odwrotnie, smutek z dobra i radość ze zła, które spotkało bliźniego, wtedy jest to uczucie zazdrości. Zazdrość jest jednym z grzechów głównych. Zazdrość jest grzechem. Nie ma nic pozytywnego w zazdrości, ponieważ są to źle skierowane uczucia. Źle skierowane uczucia przez rozum. Wtedy, gdy cieszymy się ze zła i smucimy się z dobra, a powinno być odwrotnie. Gdy właśnie tak jest, to jest zazdrość i trzeba ćwiczyć się w tym, aby prawidłowo skierować te uczucia. Dalej, współczując w nieszczęściu, czyli znowu współczucie w nieszczęściu.
a nie radość z nieszczęścia. I nikomu nie dając żadnego zgorszenia. Co to znaczy nie dawać komuś zgorszenia? Gorszyć kogoś to znaczy czynić go gorszym, ponieważ zły przykład życia osłabia również drugiego człowieka. Nie jest tak, że nie żyjemy bez wpływu na siebie. Wręcz przeciwnie, jesteśmy jak naczynia połączone, jak jedna rodzina ludzka. Gdy ktoś czyni zło, to ono przez zły przykład zawsze jakoś dotknie drugiego człowieka, zgorszy go, może uczynić go gorszym w ten sposób, że drugi człowiek, no na przykład gdy ktoś widzi, że w pracy ktoś kradnie, to mówi, a ja też będę kradł, wszyscy tak robią, znaczy można, można kraść, można się ustawić i tak dalej. Czyli nie jest to bez znaczenia. Ktoś jeden kradnie, a drugi to obserwuje i się gorszy, to znaczy pomyśli sobie, że po pierwsze można tak robić, że ja też tak robię i staję, zrobię i staję się gorszy, a jeżeli ten zły przykład tak nie wpłynie na tego drugiego człowieka, to też może go osłabić jego morale, to znaczy właśnie <clears throat> zgorszy w tym sensie, że pomyśli sobie, że już nie wa- że jest mało dobra na świecie, że może nie warto żyć uczciwie, no i tak dalej, tak dalej. Jak ważny jest także dobry przykład życia, ponieważ to do-, dobro, które my czynimy, ono będzie promieniować też na innych i budować relacje. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję za uwagę, za Waszą cierpliwość i zapraszam do kolejnych odcinków. Myślę, że już będą nagrywane regularnie raz w tygodniu. Zapraszam.